Tak, kochani, ja standardowo to bym skończył teraz robienie połączeń w środku. Skończyłbym, ale byłaby godzina gdzieś tak koło 12. No i bym chciał wszystko zrobić prawie do końca. I bym pewnie znów się położył o godzinie 24, pierwszej, drugiej. To by tak było. I dlatego właśnie teraz się muszę trzymać czasu, żeby mój organizm się po prostu zregenerował. No, że dokładnie pod wieczorek się kładę. No bo no, sam zauważyłem, że po prostu już tak dalej się po prostu no już nie da po prostu. Organizm osiągnął tak jakby pewny pułap wytrzymałości i już po prostu dalej nie da rady. No. No dobra. To buziaczki, hejka, pa, dobranoc kochani.